Cześć, witajcie ponownie na kanale. W przerwie między odcinkami o systemie irix. A no właśnie, krótkie wytłumaczenie, bo miał być odcinek szósty Silicon Graphics po polsku przedstawiający system irix. To jest odcinek siódmy, bo ten szósty wziął i się popsuł. To znaczy nagrałem go 20 minut filmu lub więcej. Okazało się źle fokus ustawiony, źle mikrofony ustawione. Film jest nieużywalny, więc żeby nie czekać, żeby nie robić przestojów dzisiaj, taki przeskok do kolejnego filmu, a ten wprowadzający w system irix na Silicon Graphics nagram jeszcze raz kiedyś pewnie. Dzisiaj krótki film o moim nowym silikonie Indy, nowym Indy, a konkretnie o urządzeniu BlueSCSI, które razem z nim przyleciało. O tym silikonie warto będzie zrobić oddzielny film, bo on ma całkiem mocną kartę graficzną i jako porównanie z poprzednim silikonem będzie można zobaczyć, jakie tutaj są różnice, więc o tym za jakiś czas. Dzisiaj BlueSCSI, urządzenie na karty SD, emulujące dyski SCSI. Jak podłączyć, czy się da, czy działa, sam jeszcze nie wiem, przekonamy się w dzisiejszym filmie. Także bez zbędnego przedłużania, do rzeczy. Silicon Indy, o nim za jakiś czas. Dzisiaj gwiazdą programu jest BlueSCSI. BlueSCSI, wielkie podziękowania dla Stowarzyszenia Smok za polutowanie mi tej płytki. Dostałem to w częściach jako bonus do zakupu. Ok, nie narzekałem. Smoczy lutownicy polutowali mi płytkę. Jestem bardzo wdzięczny, bardzo dziękuję. Przy okazji dostałem, słuchajcie, wydrukowaną na drukarce taką obudowę, co też jest nie bez znaczenia. Fajnie to tu będzie pasowało. Na początek pokażę Wam, jak w systemie, zanim system zabutuje, jak komputer, czyli PROM, ten taki, wiecie, BIOS w cudzysłowie silikonowy, jak w nim wygląda informacja o dyskach twardych. HINV, HINV, komenda, o której mówiłem w którymś tam filmie. Na razie widoczny jest jeden dysk, ten dysk mechaniczny, talerzowy, który w środku tutaj dogorywa. Mam wrażenie, że też dużo, dużo czasu nie zostało, dlatego też chciałbym to urządzenie BlueSCSI szybko podłączyć. Wyłączam komputer, tu będzie cięcie i zobaczycie za chwilę, jak to wygląda po podłączeniu. Dodam tylko, że na BlueSCSI działa na tej zasadzie, że na karcie takiej z exfatem bodajże tutaj są dwa obrazy, wiecie, obrazy, które na Linuxie, na Unixie, na Macu można zrobić komendą DD. Jeden zrobiłem chyba 4-gigowy, drugi 8-gigowy, już nie pamiętam, zaraz to zobaczymy.
A samo urządzenie chyba było zamierzane, albo jakaś taka była idea twórców tego urządzenia do Maców, do tych starych Maców, gdzie urządzenia SCSI, te starsze jeszcze działały, więc filmiki, które znajdziecie w internecie, czy w YouTubie, gdzie indziej, bardzo często pokazują, jak BlueSCSI z Maciem, jak pod Maca takiego starego pokonfigurować. Zaraz zobaczymy, czy BlueSCSI pójdzie na Silikonie. Także cięcie. Dobra. Silikon się uruchamia. Świetne są te jingle, ale my zobaczmy, co teraz HINF pokazuje. I pokazuje trzy dyski. Zaraz zobaczymy, jak system operacyjny i czy będzie to widział. Trzy dyski, no nie może być inaczej, to znaczy tak, samo urządzenie działa. Tutaj w nim jakieś diodki się świecą, tak to wygląda. Terminator trochę odstaje, ale samo urządzenie wydaje się, że działa, bo dyski tutaj w promie są rozpoznawalne, widoczne. Zabutujemy. Z tym komputerem ja mam taki kłopot, że ten układ Dallas, tak, z baterią w środku podtrzymujący taką pamięć na różne konfigi, on u mnie padł. I o tym trzeba będzie zrobić kiedyś oddzielny film, bo to jest bardzo częsta przypadłość. Ja o tym mówiłem wtedy, w tej chwili doświadczyłem tego, więc oddzielny odcinek będzie tylko o Dallasie i o tym, co można z nim zrobić. W tej chwili spróbujemy zabutować. To, co widzimy od razu, to dwa dyski tutaj na pulpicie się pojawiły i zaraz zobaczymy, co to oznacza. Zmieniłem trochę widok kamery, żeby to było lepiej widoczne. Powiem Wam szczerze, że sam nie wiem, czego się spodziewać. Kliknąłem w te dwie nowe, w jedną z tych dwóch nowych ikonek. Ok, inicjalizuj dysk. Powiem Wam szczerze, że robię to pierwszy raz, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Disk Manager, ok. Do tych narzędzi takich administracyjnych w filmach o IRIX-ie jeszcze nie doszliśmy, ale to już teraz też widzicie, to można jaki taki przedsmak, że w zasadzie wiele rzeczy da się zrobić, naprawdę dużo rzeczy da się z GUI zrobić. To jest, wiecie, tak jak w Unixie na wszystko jest jakaś dwuliterowa komenda, natomiast tutaj ładnie to wszystko już wtedy w 94 czy jeszcze wcześniej było zorganizowane, tak jak powinno. Także spróbujmy zainicjalizować. Nie wiem, nie chce mi się tego czytać.
Ok. I też nie wiem, ile to potrwa, więc albo zrobię cięcie, a jak pójdzie w miarę szybko, to najwyżej pójdziemy dalej. Ale chyba cięcie. Jestem z powrotem, słuchajcie, bo poszło to nawet szybko i w międzyczasie tak, zrobiłem coś takiego z linii komend, bo tak <laughs> najszybciej utworzyłem dwa katalogi tutaj w rootowym katalogu D1, D2, do którego będę chciał podmontować te dwa dyski. Uruchomił mi się taki programik zaraz po sformatowaniu. Ja z rozpędu sformatowałem też ten drugi tutaj poza wizją, także oba dyski, czy jakby oba te image na karcie SD, jeden miał 8 giga, drugi miał 16, nie 4 i 8, ok. Mam je stworzone i teraz chcę je podmontować do tych stworzonych katalogów, tak? Inna sprawa, czy to się będzie uruchamiało i montowało zaraz przy starcie systemu, ale to do tego jeszcze dojdę. Spróbujmy podmontować ten pierwszy, mniejszy, jako D1. Mount PC, mount local. Mount local file system. Słuchajcie, nie wiem, no dobra, z powrotem tutaj jestem. To jest ten dysk na pewno. Tak, next. Podmontujemy go do D1. Next, let local users change file system. Yes, ok. Mount every time the system. Aha, więc tak, z automatu. Także widzicie, naprawdę te narzędzia GUI, tej takiej prostej administracji, takiej codziennej, w cudzysłowie, systemu takiego Unixowego, nawet wtedy w 90., początek 90. były naprawdę fajnie rozwiązane. Ja to naprawdę robię pierwszy raz. Czekałem z tym dyskiem, żeby ten film nagrać. Successfully mounted. Ok, no to chyba sukces. Zobaczmy w takim razie. Mamy w D1 podmontowany. Wiecie, jak nie wiesz, co zrobić, albo jak nie wiesz, gdzie to w GUI dane narzędzie jest, nie znasz systemu, to do linii komend. Stara zasada. Mamy to. Jest tutaj minus H, jest. Proszę, D1 mamy 8 giga. Fajnie, to jeszcze z drugim. Tak zróbmy. Tutaj close, tu zaznaczamy drugi, mount local. Czy to jest ten dysk? 3S7, 3S7, OK. Do D2. Next. Tak, montuj co za każdym razem, OK.
Nie sądziłem, że to będzie takie proste. The file system was successfully mounted. Ok. No to mamy to. Słuchajcie, przy Was pierwszy raz dodałem dysk do Silicona, podmontowałem go i wygląda, że to działa. Teraz tak, to już wiem z poprzednich doświadczeń. Te ikonki pewnie znikną po następnym zabutowaniu. Zobaczę, czy będzie mi się <laughs> chciało dograć ten kawałek. Wybaczcie. To nie jest jakieś takie super istotne. Natomiast na pewno będzie to tutaj D1, D2 się pojawiały. Te ikonki ja sobie będę mógł tutaj później stworzyć skróty, linki symboliczne do tych katalogów D1. Tak zresztą mam na Octanie zrobione, którego widzieliście. No chyba sukces, chyba sukces. Przygotowanie się do jakichś testów wydajnościowych, bo ja troszeczkę czytałem o tym, że na tym SD to SCSI, czy SCSI to SD miałem poprzednio takie urządzenie. Ono było dosyć wolne. Natomiast na tym BlueSCSI chciałbym zobaczyć, jak one są, jaka to jest wydajność w porównaniu z dyskiem zewnętrznym. Nie jest to tak jak na Amidze, gdzie sysinfo nam pokazuje szybkość dostępu do dysku, szybkość odczytu. Tutaj to pewnie się robi inaczej. Jeszcze nie wiem jak, zaraz do tego dojdziemy. Nie zaraz, tylko w następnym filmie. Na ten moment chyba Wam dziękuję. Nawet na pewno Wam dziękuję za bycie tutaj ze mną. Do następnego odcinka. Wracamy do Irixa i wracamy za chwilę do Amigi, a nawet do Commodorów 8-bitowych. Także odwiedzajcie mnie. Cześć, na razie.